Dnia. 7:09. 7:09.
Przez ostatnie dni, a w zasadzie tygodnie, jeśli nie miesiące, rozmawialiśmy dużo o pieniądzach z Brukseli, o tym krajowym planie odbudowy, który z każdego serwisu informacyjnego wyskakiwał nam mocno. Czy kolejny etap mamy już domknięty i czy możemy ten temat w ogóle zamknąć? Magdalena Cedro, dziennikarka Polityki Insight. Witam serdecznie, pani redaktor.
Dzień dobry.
No właśnie, chciałem dopytać, czy ten serial pod tytułem KPO, Izba Dyscyplinarna, Kamienie Milowe to już jest zamknięty, czy będziemy się z tym jeszcze, mówiąc kolokwialnie, bujać przez najbliższe tygodnie?
Ja myślę, że tak naprawdę ta sprawa się dopiero zaczyna, ponieważ rząd musi wprowadzić reformy, później się z nich rozliczyć. No i oczywiście KPO, najwięcej mówimy o tym komponencie praworządnościowym, ale pamiętajmy, że tam jest dużo, dużo więcej kwestii, które trzeba będzie wdrożyć, później rozliczyć, a także wytłumaczyć się.
To zacznijmy od tego praworządnościowego, żeby pierwsza transza w ogóle popłynęła. Wiemy, że musimy spełnić te trzy wymogi, o których szefowa Komisji Europejskiej mówi od roku. Czy my je już spełniliśmy zdaniem Komisji Europejskiej tą ustawą, która przeszła przez Sejm, czy jeszcze nie spełniliśmy?
Z takich nieoficjalnych informacji, które płynęły z Komisji Europejskiej, wynika, że projekt prezydencki był oceniany dobrze, ale oczywiście to jest kwestia, którą Komisji Europejskiej przyjdzie dopiero oficjalnie ocenić. Natomiast jeżeli chodzi o to, ile tej praworządności w Krajowym Planie Odbudowy, to znaczy Polska jest tutaj dosyć wyjątkowym krajem, ponieważ jest w zasadzie jedyna w Unii Europejskiej, jedynym krajem, który ma w ogóle te kwestie praworządnościowe w swoim planie uwzględnione. I w KPO polskim zostało zapisane, że to jest warunek wstępny do w ogóle jakichkolwiek płatności, czyli w pierwszej kolejności ma ten komponent praworządnościowy zostać rozliczony, a później komisja zastanowi się, czy wypłacić Polsce pieniądze. Natomiast to jest te kwestie związane z sądami, to jest pierwsza transza pieniędzy, natomiast później już będzie to wyglądało tak jak w przypadku innych krajów, czyli chodzi o realizację kamieni milowych, czyli takich ustaw, które są zgodne z tak zwanym semestrem europejskim, plus inwestycje, czyli z tego będziemy rozliczani i za to będziemy otrzymywać pieniądze.
No dobrze, czyli czekamy w tej chwili na taką ostateczną ocenę Komisji Europejskiej, jeśli chodzi o praworządność. Wtedy ta pierwsza transza do nas popłynęłaby pewnie jeszcze w tym roku, pierwsza transza pieniędzy. No ale tak jak wspomniała pani, te kamienie milowe, słowo chyba albo określenie, które będziemy powtarzać przez najbliższe tygodnie i miesiące, te kamienie milowe zakładają nie tylko kwestie praworządności, ale tak jak mówimy, także inne zobowiązania polskie. Jak nasi słuchacze pewnie zerkną do internetu, to można poczytać o tym, co tam w nich nie ma, że będziemy płacić podatki od samochodów na benzynę i diesel, że będziemy płacić za autostrady, że będziemy musieli mieć dłuższy wiek emerytalny, no słowem, że nam przemodelują, przeresetują cały system gospodarczy. Czy to jest prawda?
Znaczy, to jest bardzo przede wszystkim odległa perspektywa. Przede wszystkim to, co musimy zrobić w tym roku, żeby otrzymać jeszcze w tym roku, tak jak pan redaktor powiedział, albo tak jak ocenia Komisja Europejska, gdzieś na przełomie tego roku i przyszłego te pierwsze pieniądze, czyli rząd się stara w ramach tej pierwszej transzy o 4,2 miliarda euro. To jest, jeżeli spojrzymy na KPO, to w tej pierwszej transzy jest 37 reform, z czego te praworządnościowe to są 3. Więc rzeczywiście teraz taki nacisk rząd powinien położyć na to, jak wdrożyć te pozostałe 34. No i rzeczywiście, gdy spojrzymy na konkretne zapisy, to to, co pan redaktor powiedział, się tam znajduje, ale nie powinno to być tajemnicą, nie powinno to być zaskoczeniem, ponieważ w zeszłym roku, kiedy rząd przyjął Krajowy Plan Odbudowy, a w Sejmie była dyskusja w ogóle na temat Funduszu Odbudowy, to no, w tym projekcie to wszystko jest tam zapisane. No jest na przykład zapisana promocja transportu niskoemisyjnego. Oczywiście w ramach tych negocjacji pomiędzy Brukselą a Warszawą, które trwały prawie rok, no, skonkretyzowano to, co to ma oznaczać, ale jeżeli weźmiemy ten dokument bazowy, to wszystko w nim tam było i mogliśmy o tym przeczytać od roku, więc w zasadzie to zdziwienie, no, być może powinniśmy sami sobie zadać pytanie, na ile wnikliwie czytamy dokumenty, na które sami się zgadzamy.
No tak, tylko że czym innym jest promocja transportu niskoemisyjnego pod tytułem na przykład darmowe autobusy elektryczne dla wszystkich mieszkańców miast, żebyśmy się przesiadali do tych autobusów, a czym innym jest odwrotna tendencja, czyli na przykład nałożenie dodatkowego podatku na takie osoby jak ja, które dzisiaj przyjechały do pracy kilkunastoletnim dieslem i pewnie łapią się za głowę patrząc na ceny paliw, łapią się za głowę patrząc na i tak już drogie ubezpieczenia samochodu, a tu jeszcze słyszymy, że będę musiał płacić więcej, żeby wjechać do centrum miasta albo żeby w ogóle mieć ten samochód, bo chcą nam nałożyć podatek. Pytanie, czy to już jest uzgodnione te wszystkie kwestie, czy to dopiero będzie szlifowane na poszczególnych etapach kolejnych transz?
Nie, to już jest wszystko uzgodnione, w tym dokumencie jest wszystko rozpisane na dokładne transze, kiedy co, w zasadzie to można policzyć, ponieważ to harmonogram jest bardzo napięty.
Mhm.
Znaczy to trzeba powiedzieć, że państwo polskie ma przed sobą bardzo duże wyzwanie, ponieważ tam jest na 4,5 roku rozpisanych jest 9 transz pieniędzy, co oznacza, że polski rząd będzie musiał dwukrotnie w ciągu roku aplikować o pieniądze i żeby te pieniądze otrzymać, będzie musiał przedstawić zrealizowane inwestycje i zrealizowane kamienie milowe, więc te cele, o których dyskutujemy. Więc rzeczywiście Rzeczywiście wszystko już jest w zasadzie uzgodnione i teraz pozostaje tylko wszystko to, na co polski rząd się zgodził, a komisja wynegocjowała, zrealizować.
Ale nie wiemy na dziś jeszcze, i chyba tak mi się wydaje, z tego KPO nie wynika, na przykład ile będzie wynosił dodatkowy podatek dla posiadaczy samochodów na benzynę. Czy to będzie złotówka rocznie jako dodatkowe utrudnienie, które no też byłoby pewnie jakimś utrudnieniem i możemy odhaczyć to na liście kamień spełniony, czy to musi być konkretny iluś tam procentowy podatek od czegoś tam, bo tego konkretnie w KPO nie ma aż tak szczegółowych zapisów.
Tego konkretnie w KPO nie ma, być może właśnie to w drodze kompromisu uzgodniono w ten sposób, że komisja nalegała na to, żeby taka kwestia się tam znalazła, natomiast polski rząd chciał rozwodnić ten zapis jak naj... To jest moja czysta spekulacja.
Mhm.
I w drodze kompromisu po prostu w ten sposób to zapisano. No i to będzie oczywiście zależało już od polskiego ustawodawcy, jak będzie wyglądać ten podatek. Więc to jest raczej na tej zasadzie, ale uznano w drodze negocjacji, że to jest najlepszy sposób na promowanie tego transportu niskoemisyjnego.
To jeszcze dopytam trochę szerzej. Czy ten KPO w ogóle jest nam potrzebny? Bo widziałem i takie oceny i z szeregów rządowych, tu bardziej Solidarna Polska, i z szeregów opozycyjnych, tu bardziej Konfederacja, które mówią, zakładają, że za dużo tam rzeczy jest, do których się zobowiązujemy, że te pieniądze nie są aż tak wielkie, bo zakładają całości 1/4 polskiego rocznego budżetu. No i pytanie, czy jest o co się bić, mówiąc kolokwialnie, zakładając, że rzeczywiście trudno będzie spełniać wszystkie te kamienie milowe i są to zobowiązania, do których czasem musimy się zobowiązać, bo taki jest świat, a czasem, no, które zgodziliśmy się, bo właśnie chcieliśmy postawić kropkę nad i w KPO.
Znaczy, jeżeli pozostałe, nie wszystkie kraje mają, Węgrzy nie mają jeszcze zaakceptowanego KPO, Holendrzy nad swoim dopiero pracują, natomiast większość krajów, 24 kraje, mają już zaakceptowane swoje KPO i korzystają z tych pieniędzy, ale też poprawiają swoją gospodarkę zgodnie właśnie z tymi wynegocjowanymi planami odbudowy. To jest pytanie, czy Polska nie straciłaby na swojej konkurencyjności, gdyby takiego planu odbudowy sama nie miała. Ja zajrzałam do planu niemieckiego, jak to wszystko jest tam zapisane.
Mhm.
I co ciekawe, Niemcy, o ile w polskim planie postawiony jest taki nacisk na przede wszystkim praworządność, ale jak już wspomnieliśmy, są tylko trzy warunki, natomiast u nas jest przede wszystkim ta zielona transformacja, właśnie wspomniany transport, ale też termomodernizacja budynków, rozwój OZE. O tyle Niemcy takim wąskim gardłem rozwoju dla niemieckiej gospodarki są kwestie cyfryzacyjne. I w niemieckim planie jest bardzo dużo pieniędzy poświęcone, bardzo duży nacisk jest poświęcony na te reformy związane z reformy i inwestycje związane właśnie z dostępem do szerokopasmowego internetu, z dostępem do administracji. Niemcy mają, no, w wielu miejscach nie można zapłacić kartą, ale też trzeba wysłać jakiś list oficjalny pocztą, ponieważ nie ma dostępu do administracji. Tutaj, jeżeli o to chodzi, na przykład Polska jest nieco bardziej zaawansowana pod tym kątem, więc no, jeżeli spojrzymy, no to każdy kraj dostał, na przykład Hiszpania i Włochy, dwa kraje, które są takimi wiodącymi, jeżeli chodzi o skalę tej pomocy, no to pierwsza Hiszpania w ramach pierwszej transzy musiała przedstawić 52 kamienie milowe i to już zrobiła. I Hiszpanie widzą sens w realizowaniu tych inwestycji. Pytanie, czy gdyby tylko Polska się wyłamała z tego funduszu odbudowy, to czy nie straciłaby na tym konkurencyjność polskiej gospodarki?
A no właśnie, z tym pytaniem zostawiamy Państwa, bo pewnie odpowiedź jest jakkolwiek jednoznaczna, to zostawiamy Państwa. No i cóż, będziemy pewnie wracać do tej dyskusji o kamieniach milowych, o Krajowym Planie Odbudowy, o kolejnych transzach, bo to wszystko przed nami. Stan na dziś opisywała dla Państwa Magdalena Cedro, dziennikarka Polityki Insight. Dziękuję serdecznie, pani redaktor. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Siódma, dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.